Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w TOCA Race Driver 3. I tak wybrałem tutaj te zawody Rally Cross. Mamy dwa wyścigi po 4 okrążenia. Dzisiaj jest 31 sierpnia, ostatni dzień wakacji. Ja tu spróbuję zdobyć jak najlepszą pozycję. Wow, ale przyjebał w bandę. Nieźle. I dzisiaj tak, na zakończenie wakacji, jak widzicie, bawię się z Toką Race Driver 3, bo przez weekend nie miałem czasu. A no i tutaj mam jeden taki możliwy dzień, bo a to w czwartek jazda, a to w piątek miałem zajęcie z motorem. W sobotę też jazdy, no i taka sytuacja. Grzejemy na drugim miejscu, żeby zdobyć jak najwyższą pozycję. Trochę skrótami. No najważniejsze, żeby zdobyć tą upragnioną pozycję. Nie mam się co tutaj z nimi pierdzielić. Tu ktoś tam przyrąbał. Za my przyrąbiemy. Mamy dość ekstremalne warunki. I one, powiem wam, że wpływają naprawdę na jazdę. Tam ci się rozbijają, widzę co chwilę. Ja tu ścinam drogi. Miota tym jak szatan. To to idzie samo bokiem. Dobra. Wow, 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 bo wypadłem trochę. A tu ktoś ciśnie. Fantastycznie mówisz. Trzecie okrążenie przedostatnie. Żeby tylko nic nie spierdzieli na tych dwóch ostatnich okrążeniach. A, przyrąbę, przyrąbę. Straciłem... Zbiłem reflektor. Muszę jakoś w miarę płynnie jechać. Kurde, wyniosło mnie. Nie, nie, nie. Fuck. Mówiłem, że coś się stanie. Ostra rywalizacja czeka nas tu, ale tutaj zetniemy zakręt. Pojedziemy trochę skrótem. I patrzcie, pięknie, aż dupa mięknie. Posypią się pewnie od was hejty, że skracam drogę i w ogóle oszukuję. O ty dziadu.
Chciałem mu w dupala wjechać. Oh yeah! Dobrze. Tyle, że wykaraskał się z tego. Tak, żeby go nie przepuścić tu nigdzie. Dobrze, że jest ta strzałka. Nara, frajerze. Bon voyage. Tak, go blokować tylko. Yes!
You're going to do it if you keep cool, so keep cool.
Dobra. Pierwszy wyścig mamy z głowy. Lecimy z drugim. Tu już nie będzie tak łatwo. To jest ten tor, co jechaliśmy w Reno. Rally Cross. Kurde, trochę źle mi się zebrał. Wow, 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 wow. Ale mnie rzuciło. Właśnie oni tutaj skracają ten tor. W niektórych miejscach i ja tu już nie mam jak oszukiwać. Tutaj pamiętam, próbowałem zawsze pokonać ten z tutaj i łuk, nie, to co ja gadam. Te zakręty na pełnym gazie. O, spowolniłem tutaj. I dobrze, no ale mam trzecią pozycję. Nie wiem, czy ona nam da
The podium beckons. Keep it together.
upragniony wynik. Czy nawet drugie miejsce. Na podium powinniśmy mieć, no ale jeszcze mamy trzy do okrążenia, trzy okrążenia na wykorzystanie. Może ich dogonimy, ale wątpię. Będzie ciężko. Oh yeah. Dobra, zbieraj się. Pro driver.
That was the fastest lap.
Żyjemy. Tak, żeby nic nie zrąbać. Oh yeah.
Tutaj właśnie tak wynosi i trzeba zaskręcać. Mamy prawie nawrót. I ostatnie okrążenie. Proszę Państwa, moi widzowie kochani. Odjechali nas na początku, no i teraz są problemy. O, nici. Żebym tylko ja jeszcze czegoś nie spierdzielił, bo tutaj zjechałem na pobocze i tył mi zaczął uciekać. A na szczęście maszynka wyszła. Dobra, trzecia pozycja, nieźle. Pewnie będziemy mieli drugą. Pierwszą, super. I powiedzcie mi, co by tu wziąć? V6 Championship czy Formuła 1000? Chyba Formuła 1000 spróbujemy. Niech będzie trochę różnorodności. Tylko tu nie będzie łatwo, bo tak łatwo rozdupczyć jak nie wiem co.
This championship is as important as any other. You've got to show 'em what you've got.
To już nie ma żartów. Jak się w kogoś wdupimy, to będzie po nas. Albo nam się ktoś wkręci w koła. Ósma pozycja. Tam ci jadą jak chcą. Za bardzo, za słabo, żem przyhamował. Z drogi śledzie, ZGRMATISTO jedzie. Tu ten zakręt właśnie też karę można na nim dostać. Na tych szykanach. Kurde, ale mam podgłośnioną grę. Nie wiem, czemu nie mogę jej przyciszać.
You're up with the race leaders. Keep going.
Dobra, coraz lepiej. Jak widzicie, tutaj oni strasznie zwalniają na zakrętach.
Oh yeah. Teraz, żeby jeszcze jedyneczkę dogonić. Ło, rzuciło mnie. Niedobrze. 4 okrążenia mamy. Dobra.
That was the fastest lap of the race.
20 jedzie przeciwników. O kurde, nas jest.
Great driving.
Jego coś czuję, że nie będzie łatwo wyprzedzić. Odjeżdża nas nieźle. Widzę, z tyłu nas dojeżdżają.
Keep pushing and the race is yours.
A tak na początku dobrze szło z wyprzedzaniem. Tutaj właśnie na tych krawężnikach wyrzuca i możemy stracić przyczepność bardzo łatwo. Nieszczęście gotowe.
This is your last chance for overtaking. It's the final lap.
Nic z tego nie będzie, nie dogonię go, coś czuję. Za dobrze ciśnie. Ale druga pozycja to jest dobrze. Mógłby popełnić błąd jakiś. Przynajmniej realistycznie by było. I bym wygrał oczywiście. Dobra, ciśniemy na metę.
Good driving, you did well.
Dobra. Good driver, dobrze. Wszystko fajnie, pięknie, ale trochę słabo.
Second place.
O!
Terrific driving, son.
Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, właśnie nie spojrzałem, ile tam jest tego. Tych tras. O nie, to jest ta właśnie z tym, co tak mnie wyrzucało chyba. Tak. To jest chyba tak, tak, no. Oj, tu też nie będzie za bogata zabawa. Będzie ciężko. Bardziej niż tam, mi się wydaje.
Narzekałem, że tam było ciężko.
Overtaken place don't come much better than that.
A tu dopiero co będzie.
Good job.
Muszę uważać, bo nie będą ostro hamować. Dobrze jest. Druga pozycja znowu.
Just a couple of more laps left.
Te formuły mają bardzo dobry skręt, powiem wam. Przy dużych prędkościach. Yeah! Pierwsze miejsce, dobra. Ta, tylko żeby nie popełnić błędu. Bo oni, znając życie, będą chcieli nam cały wyścig na ogonie. Teraz. Ten zakręt właśnie. Tyle, że tutaj te formuły są bardziej przyczepność mają lepszą. Trochę złapałem pobocza, nawet widzicie, mieliśmy ślady na oponach.
This is the final lap.
Więc jak na tamte czasy jest to gra ładnie odwzorowana. Kogoś tam rzuciło, chyba. Z tego co słyszałem. Pisk opon. Pisk opon z dala, słuchaj, to... Nie, jak to było? Pisk opon słuchać z dala, to Honda napierdala. Czy jakoś inaczej. Nie, chyba spierdzieliłem, to coś innego było. To jest trzecie okrążenie, tak? I ostatnie, o kurde. Myślałem, że są cztery. No to teraz musimy się postarać. Bo oni będą tu chcieli nas dojechać. Szybko zajeżdżać mu drogę.
You're going to do it if you keep cool, so keep cool.
Dobra. Jest dobrze. Super. Fantastic. A, trzy są. Do odcinki. Woodil. Dobra, w miarę się zebraliśmy. Komary już mnie atakują. Standard jak gram na wieczór przy kąpie. O, widzieliście? Już przydupiłem spoiler z przodu, to straciłem? Nie, ale... A bo on coś stracił.
Keep to the track. Going off like that makes your tyres cold.
No.
Save the track if you don't want to receive a penalty.
Fuck, dostałem kartkę. Znaczy flagę. Muszę być bardziej ostrożniejszy, widzicie? No fuck.
I tu mamy 5 okrążeń już. Więc czuję coś, że ten wyścig mi popsuje statystyki. Bo chyba dostanę karę 5-sekundową, jak powtórzę jakiś niebezpieczny manewr. Zjeżdżaj, gościu. Znaczy wykonam ścięcie zakrętu.
Get us a podium finish.
Dobra, piąta pozycja. Widzicie, jak to strasznie odbija? No jedź już, kolo, jedź. Nie będę zwalniał. Tylko tak, ty mi się, żebyś się tu nie wtrynił. Fuck. Jednak tu trzeba bardziej przyhamować.
The podium beckons. Keep it together.
Tu trzeba też dobrze to manewrować, bo tu można pewnie za to najszybciej dostać karę. Za bardzo po zewnętrznej. Ale tym torem jechałem chyba raz tylko. Albo pierwszy raz jadę, nie wiem. A ci siedzą na ogonie. Trzecia pozycja. O, ale spierdzieliłem. Mam ich na ogonie, słyszę ich. Żeby też nie przydopili we mnie, bo oni nie wiem, czy zwracają uwagę, czy ja jestem na torze, czy nie. Mają wbudowany skrypt, że tu i tu mają hamować, a ja wiecie. Wcześniej wyhamuję i będzie po ptokach. Znowu na zewnętrzną za bardzo. Przedostatnie okrążenie. Gra mi przyklatkowała. Zajebiście. Znowu mnie wyniosło. No! Wiedziałem, że będzie taki finał. Fuck!
I to jeszcze nie mogło mi się to przydarzyć na początku, tylko pod... Aaaa! Dostanę kartkę. Znaczy flagę. Kurde, co ja mam z tymi kartkami? Może nie dostanę, bo nikogo nie wyprzedziłem. To najszybciej można dostać, jak się kogoś, wiecie, zetnie się zakręt. To wtedy mogę dostać flagę i karę. Dobra, przydałoby się chociaż dostać na to trzecie miejsce z powrotem, albo czwarte. Nie będzie to łatwe, bo widzę, że się tutaj koledzy rozbujali. Jestem prawie tutaj na ostatku, będzie mi ciężko ich dogonić.
Those corners, they're wearing your tyres a little.
Dobra, gazu, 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 dawaj. Złapałem trochę pobocza, ale sędziowie się nie dowalili, na szczęście. I to już jest niestety meta, siódma pozycja. Więc niestety zwaliłem sobie ten wyścig. Pierwsze miejsce i tak ma być. Dobra, tak więc widzimy się w następnym odcinku, tak więc komentujcie.